Cześć, z tej strony Michał Dziedziński, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku, 16 już mojego kursu o Vue 3. Dzisiaj powiemy sobie o v-model i o tym, jak potrafi nam to usprawnić pracę z formularzami i inputami. Przechodząc już do rzeczy, możecie zobaczyć, że tutaj w My Awesome Component, taki jest to komponent tutaj stworzony, tak, w folderze Components. Mamy tutaj taki komponent base input, który sobie tutaj importujemy. Następnie tutaj w obiekcie components go sobie tutaj deklarujemy. Mam tutaj napisanych już trochę styli, żeby tam teraz tego nie robić. No i tutaj możecie zobaczyć, że właśnie w komponencie base input co się znajduje. Otóż mamy tutaj diva, wewnątrz którego mamy input i label do niego. I mamy tutaj także propsy, name, który jest required, type naszego inputa oraz jakiś placeholder. I też trochę tych styli tutaj napisanych, żeby już się tym teraz nie zajmować. No i przejdźmy do przeglądarki. Tutaj możecie zobaczyć, ja tutaj trochę powiększyłem sobie to okno, żeby było lepiej widać. I jak tutaj coś napiszę, to możecie zobaczyć, że placeholder jakby przesuwa, to jest taka labelka, tak, przesuwa nam się na dół. I tak to właśnie wygląda. Natomiast jaki chcemy tutaj dzisiaj rozwiązać problem? Otóż mamy właśnie sobie ten komponent i powiedzmy, że chcielibyśmy tutaj pod na przykład tym inputem, żeby nam się ten tekst, który tutaj widzimy, żeby nam się pod spodem wyświetlił. No więc zacznijmy od tego, że to zrobimy. Może najpierw w templatce. Tutaj przygotujmy sobie od razu może taki paragraf, klasa result i tutaj będziemy wyświetlać właśnie tekst, który będzie znajdował się w inpucie. No i teraz musimy sobie tego teksta jeszcze nie mamy, tak? A więc tutaj w tagach script sobie do tego przejdziemy. I zacznijmy od tego, że sobie stworzymy funkcję setup, a więc setup i tutaj stwórzmy sobie zmienną tekst właśnie i ref I niech to będzie na początku pusty string. Tutaj jeszcze ref przydałoby się importować właśnie. A następnie sobie ten właśnie tekst zwracajmy. Czyli tekst. No i OK. I on na razie jest pusty. No i co tutaj byśmy chcieli następnie zrobić? Otóż możemy to zrobić w ten sposób, żeby ten tekst tam wyświetlić. Dodajmy tutaj zdarzenie input. Jeśli nie wiesz, czym są zdarzenia, to teraz tutaj wyświetli się link do filmiku, w którym to tłumaczę. A więc na input i tutaj moglibyśmy przypisać jakąś metodę. Ja natomiast zrobię to od razu tutaj bezpośrednio, czyli do tekst przypiszmy, tutaj robimy to w ten sposób, że $event target value, tak, czyli wartość tutaj z naszego inputa. OK, i zobaczmy, jak to działa. Przejdźmy do przeglądarki. O, i tutaj to ja coś piszę, a tutaj od razu na dole się to wyświetla, tak? I spoko. Natomiast teraz chciałbym przygotować jeszcze coś takiego, taki przycisk, który jakoś tym stringiem by mi tutaj manipulował. No to zróbmy to. Tutaj stworzę button, który będzie miał klasę button i revert text, tak, ponieważ będziemy chcieli po prostu odwrócić kolejność liter w tym stringu. No i na kliknięcie tutaj jakąś funkcję podepniemy i niech ona nazywa się właśnie revert text. OK, teraz musimy ją stworzyć, więc tutaj sobie ją stwórzmy, a więc function revert text. No i następnie w ciele tej funkcji napiszmy, będziemy zwracać text value, to się równa text value split, tak, czyli najpierw tutaj dzielimy tego stringa, następnie metoda reverse i następnie z powrotem stringa łączymy.
Czyli join. OK. No i teraz musimy sobie tę funkcję zwrócić, tak żebyśmy mogli korzystać z niej wewnątrz templatki. OK, to zapisałem. No i teraz zobaczmy, jak to działa. Tutaj już to trochę jest nieczytelne, więc zresetuję zooma. No i napiszmy siema. No i widzimy, że tutaj tekst nam się odwrócił. No jak wpiszę kajak, to widzimy, że kurczę, coś nie działa. Coś jest nie tak, ale może dlatego, że kajak od tyłu piszemy tak samo. No dobra, ale w każdym razie wróćmy. No i tutaj widzimy, że możemy ten tekst sobie obracać. No dobra, ale tutaj ten tekst nam się zmienia, natomiast tutaj w inpucie ta wartość jest ciągle taka sama. No i powiedzmy, że chcielibyśmy, nie wiem, dokonać właśnie jakiejś walidacji albo coś takiego, albo po prostu jakoś edytować wartość też inputa. W związku z czym, no, jak możemy to robić? Zrobić takie podwójne wiązanie. Otóż przejdźmy tutaj z powrotem. No i wewnątrz tutaj inputa napiszmy po prostu value i to się równa tekst. I teraz zobaczmy, czy to działa. Tak, i teraz widzimy, już to w tych dwóch obu miejscach naraz się zmienia. No i tutaj widzimy tak, że na zdarzenie input tutaj przesyłamy do tekst właśnie tą wartość tego pola, a następnie po prostu przypisujemy do value tego inputa wartość teksta. W związku z czym no, mamy takie właśnie podwójne wiązanie. Twórcy Vue natomiast, żeby właśnie nie robić tego za każdym razem, stworzyli taką dyrektywę, która to jest właściwie syntactic sugar dla tego właśnie, co Wam tutaj teraz pokazałem. I po prostu zamiast tego, co ja tutaj teraz napisałem, możemy właśnie używać bohatera dzisiejszego odcinka, czyli v-model. W związku z czym napiszmy v-model text. Przejdźmy do przeglądarki i tutaj zobaczmy, że jak napiszę siema, no to tutaj nam się to pojawia i jak wcisnę revert text, no to tutaj też nam się to pokazuje. Tak, piszemy Mars, revert text.
No i tutaj jakieś brzydkie rzeczy nam wychodzą, ale no działa to tak jak chcieliśmy, tak? Także tutaj widzisz, co pod spodem tego v-model się dzieje. No ale powiedzmy, że no nie chciałbyś tego robić tutaj w tym miejscu, w sensie tego buttona i tego tekstu wyświetlać, no bo powiedzmy, że no to jest komponent, którego rolą jest przygotowanie tego inputa, tak? Natomiast tego niekoniecznie. Jakieś tutaj rzeczy się tutaj dziejących, tak? Także powiedzmy, że chcielibyśmy przenieść to do komponentu rodzica, tak? Także weźmy to sobie, po prostu skopiujmy, właściwie wytnijmy. OK. Przekleję to tutaj. Dobra. I funkcję setup również sobie wytnę, wkleję tutaj. Musimy jeszcze importować refa. Natomiast stąd możemy go wykasować. OK. No i teraz jak to tutaj zrobić? Czy to będzie nam działało tak samo, że tutaj napiszemy v-model to się równa tekst i czy to zadziała? Sprawdźmy. No już widzimy, że tutaj tekst nam się nie wyświetla, więc nie, to tak nie zadziała. Aby to zadziałało, to musimy tutaj w tym komponencie naszym base input jeszcze parę rzeczy zmienić. Przede wszystkim musimy jakoś emitować tę wartość, którą tutaj w inputa wpisujemy. W związku z czym tutaj napiszmy właśnie na zdarzenie input, to się równa. Co to jest emitowanie? To zapraszam Cię tutaj do odcinka, który właśnie się wyświetla na ekranie. Więc tutaj event, tak. No i tutaj po prostu emitujmy to zdarzenie, czyli na zdarzenie. Tutaj widzę, że popełniłem literówkę, więc input. No i tutaj emit. Tutaj napiszmy update. I tutaj domyślna nazwa propsa, czyli model value. Tak, a następnie tutaj wartość, czyli e target value. Czyli to, co robiliśmy wcześniej. Tak wyciągamy właśnie wartość tutaj w inpucie. Dobra, to zapiszę. I teraz sprawdźmy, czy to zadziała. Tutaj odświeżę.
I widzimy, że tutaj nasz tekst się wyświetla, a nawet się to obraca. Natomiast odwracamy tekst, a tutaj wartość inputa nam się nie zmienia. No i tutaj teraz do value przypiszmy właśnie model value i musimy tutaj też dodać takiego propsa model value i to będzie type string. No i teraz przejdźmy do przeglądarki i tutaj zobaczmy, że jak piszę właśnie siema i dam revert text, no to już i tutaj, i tutaj wartość tego stringa, no po prostu będzie on obrócony. No i ok. Ale tutaj Ci pokazałem właśnie jakby tą domyślną, w sensie domyślny ten props właśnie model value. No ale powiedzmy, co by się stało, jak byśmy mieli tutaj na przykład dwa inputy wewnątrz tego właśnie komponentu. Tak? Powiedzmy, żebyśmy chcieli tutaj jakieś dwa na przykład wyświetlać teksty. Nie wiem, first name i last name. No i zróbmy to sobie. Co w takim przypadku? Tego labela właśnie zakomentowałem. Tutaj dodajmy teraz drugiego inputa i tutaj byśmy chcieli mieć właśnie na przykład first name i last name. No więc tutaj sobie to zmieńmy na właśnie first name i tutaj to model value na last name. No i dodajmy właśnie tutaj zamiast tego propsa, to w ogóle możemy wywalić i tutaj wpiszmy, już nie wywalajmy, tylko po prostu skopiuję i first name, last name i tutaj teraz stwórzmy sobie właśnie takie jeszcze dwie zmienne, first name i last name. Następnie sobie tutaj zwracamy first name, last name. OK. I tutaj stwórzmy sobie takie dwa jeszcze paragrafy.
Last name. Tutaj to w ogóle możemy sobie usunąć. To sobie zakomentujmy. No i tutaj jak to teraz miałoby działać? Otóż działa to Vue w ten sposób, że tutaj teraz po dwukropku napiszmy właśnie first name, więc tutaj właśnie taka nazwa jak tego propsa, tak? I last name. No i tutaj też first name i last name. Ok, tu sobie zapiszę, tu sobie zapiszę. I zobaczmy teraz, jak to wygląda. Czyli data, albo po prostu Michał i Dziedziński. I widzimy, że tutaj to nam się tutaj wyświetla. Tak, to może tego buttona sobie tutaj z powrotem przywróćmy. I tutaj wewnątrz funkcji, no to sobie skopiujmy, to w ogóle wywalę. O. First name i tutaj jak zrobimy to samo dla last name. Ok, przejdźmy tutaj z powrotem. I tutaj revert text, no to widzimy, że oba te stringi nam się odwracają. No i dobra, to właściwie tyle na dzisiaj, jeśli chodzi o v-model. Możemy jeszcze tam używać modyfikatorów, na przykład modyfikatora number, trim albo capitalize do, no, żeby po prostu nasza wartość była wielkimi literami zapisana. Ale tutaj już do tego to podeślę po prostu. Link będzie w opisie do dokumentacji, ewentualnie jak ktoś jest ciekawy, tam sobie to może zajrzeć. Dziękuję, to tyle w dzisiejszym odcinku i do usłyszenia gdzieś niebawem. Na razie.